Witam Państwa, cebula, plantacja cebuli z dymki. Mamy tutaj mokrą glebę, popaduje nam w ostatnim tygodniu. Jest troszeczkę chwastów, ale te chwasty zaczynają padać. Widzicie Państwo rzepak, chwasty jednoliścienne, wszystkie zabiegi zostały wykonane, więc tutaj nie powinno być żadnego problemu. Za chwileczkę nawet jakieś tam większe komosy bardzo się męczą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwilę. Cebula rośnie dość dobrze, została rozsypana druga dawka azotu, 200 kg saletry amonowej na hektar przed deszczami, więc zasilenie w azot jest dobre. Została opryskana mokra gleba preparatem Wing P w ilości 1 litr na hektar, żeby zabezpieczyć przed następnymi wschodami chwastów. Proszę Państwa, miną deszcze, trzeba by zabezpieczyć przed chorobami. Myślę, że preparat Signum z siarczanem magnezu z produktem Protector, żeby owoskować tą cebulę, byłby tutaj na miejscu, żeby zabezpieczyć przed stemphylium i przed mączniakiem rzekomym. Można ewentualnie do tego zestawu dorzucić jakiś zrównoważony nawóz, to nie będzie jakimś tam problemem. I na razie tak naprawdę to wszystko.